Krzywy, co to za zwierzę?
Czy to kameleon?
Nie.
Ostatnio fajnie się zwierzęta przyjęły z waszej strony, więc postanowiłem tutaj sobie zrobić też rozgrywkę.
Ja już gratuluję zwycięstwa Adamowi.
A to, co było na ścianie, to był Homo sapiens.
Niekoniecznie. To był
Takie zwierzę.
Tak.
kameleon.
Powiedziałeś, że nie.
Runda pierwsza, a w niej takie oto zwierzę.
Dobra. Mam nadzieję, że nie mam błędu ortograficznego.
Coś mi tu nie leży. Coś mi to nie leży.
Ja akurat kojarzę mniej więcej, co to jest, bo kiedy miałem długie włosy i robiłem sobie przedziałek na bok, w sensie na środku, to mi się też robiły takie zawijasy i byłem nazywany właśnie na część tego zwierzęcia.
Nie, nie, to nie jest.
Przez moją siostrę akurat.
To jest chyba bawół.
To jest bawół, tylko że afrykański, ale
Bawół.
Bawół afrykański, tak.
zaliczam wam oczywiście.
Czyli dobrze, dobrze kombinowałem, bo na początku miałem antylopę, gnu, ale ona w ogóle inaczej wygląda. Bawół to jest, tak.
Bawół. A tutaj?
O kurde.
O kurde, bele. Ej, co? To jest jakiś górski dziki kot. No dobra, no ale...
Gatunek charakterystyczny, mam wrażenie, dla pewnego regionu.
Wydaje mi się, że ten zwierz, którego zapisałem, ma trochę większą głowę. Może się wygłupię, ale ja mam pumę.
Nie wiem.
To jest puma,
Ja też dałem pumę.
Jest to puma, nie?
cougar.
Okej, czyli
Cougar.
Kruger.
dobrze, puma.
Dokładnie. Możecie kojarzyć to słowo skądinąd.
Skąd?
Dobrze, to trójeczka. Dobrze wam idzie, powiem wam. Dobrze sobie dajecie tutaj odpowiedzi.
Tak mi się wydaje, no ale... Wydaje mi się, że to widziałem już nawet kiedyś. Zwierzę.
Wiesz co, mi się wydaje, że ja użyłem tego zdjęcia w swoim quizie ze zwierzętami.
Wydra. Czy to jest wydra?
Miałeś wydrę?
Tak.
To jest wydra.
Miałeś wydrę?
Tak. I miałem to samo zdjęcie.
Nie wiem, czy miałeś wydrę.
Mi się... Naprawdę? A nie kojarzyłem, że miałeś
Tak.
A nie wiem, czy miałeś wydrę właśnie.
wydrę. Mi się też wydawało, że nie miałeś.
Miałem.
Tak?
No.
Właśnie ja nie pamiętam coś.
Ja nawet nie wiem, czy tego nie ma na mini.
<laughs>
<laughs> Ale no dobrze, no 3 na 3.
Sprawdziliśmy podwójnie naszą wiedzę.
Runda czwarta. Piękne, majestatyczne zwierzę.
I teraz tak. Teraz tak. Jeżeli chodzi o...
Ej, Jezu, źle. Chociaż... Kurde, ja się zaraz wygłupię chyba. No dobra. No tak.
Łukasz?
To na pewno nie jest gepard.
Odłóż się. Z tym przykładem jest o tyle trudno, że tutaj kilka nas pasuje.
Tak, właśnie jest problem, bo ten kot ma różne nazwy.
No.
Tak, w zależności od tego, gdzie, kto, jak.
Ja zapisałem leoparda.
Leopard, jeszcze sobie sprawdziłem specjalnie.
Ja mam Lampart.
Lampart, leopard, pantera.
A przez D czy przez T czy z D?
Lampart, ty masz do...
Ty.
Lampart albo leopard.
Lampart, leopard, pantera.
Lampart plamisty, tak, ale leopard też jest, to jest ta sama nazwa.
Okej.
W sensie to samo zwierzę.
Tak. Dlatego mówię, wolałem jeszcze zweryfikować, ale leopard.
Tak. Właśnie wiedziałem, że... Bo z tym właśnie kotem są takie problemy, że są różnego rodzaju nazwy.
Dobrze, to piąteczka.
No nie wiem, no ja mam takie
Nie, ja też.
skojarzenie od razu. Mule? Muł? To jest muł.
Czyli krzyżówka osła i konia.
No.
Pack mule.
Ty myślisz, że krzyżówką osła i konia jest kuc, nie?
Co ty dał?
Kucyk.
Co on dał? Kuc?
Kucyk.
Ale ty to celowo dałeś akurat, sabotowałeś samego siebie celowo dla śmieszności, nie?
Nie wiem.
<laughs> Szóstka.
<laughs> Dla śmieszności. O kurcze.
Kojarzę to. Ale...
Kojarzysz moim zdaniem z pozycji stojącej.
W tej chwili to fretka.
Nie, no, z taki też, ale ja spasuję.
Czekaj.
Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa.
No, to jest ciekawe.
To jest zwierzę.
Nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakaś odmiana lemura i napiszę lemur coś, ale nie wiem, co to jest. Co to jest?
Ja pasuję.
To jest panda czerwona, która ma taką
Panda czerwona, okej.
Tak.
szumną nazwę, zaraz wam powiem.
Panda czerwona.
Ja ją kojarzę jako pandę czerwoną. Pandka ruda. Pandka.
Pandka ruda, okej.
Ona tak staje na takich, strasząc, z tego co kojarzę, to tak o, tak.
Fajne, fajne, to ciekawe akurat, no. A to nawet chyba widziałem kiedyś tą pandę rudą w jakimś zoo może.
<laughs>
Tak mi się coś kojarzy.
Śmieszne są. Dobra, to runda siódma.
Dawno temu, jako dziecko. A, to jest łatwe. Chociaż nie, to nie jest łatwe.
Ty.
Nie, cofam.
No moim zdaniem to jest chyba najtrudniejsze w dzisiejszym quizie.
Cofam, to nie jest łatwe.
Drugie najtrudniejsze.
To nie jest łatwe.
Jeszcze będzie jedno równie, równie ciężkie, ale macie szansę, mam wrażenie, kojarzyć bardziej niż to. Nazwę tego wszyscy znacie, bo słyszycie ją, tylko nie wiem szczerze, jakie jest takie konotacja językowa jest między nazwą zwierzęcia a określeniem czego innego.
Nie wiem, no mi się to kojarzy z jedną rzeczą, ale wydaje mi się, że ja mam w głowie zupełnie inny...
Nie, ja...
Nie wiem, dobra, ja spróbuję.
No.
No.
Podobną aparat taki gębowy mają mrówkojady, ale one inaczej wyglądają.
Tak.
Ja mam mrówkojada.
To jest tapir.
Nie, to tapir, tak.
Tapir, tak! Tapir, kurde.
No, no.
Mrówkojad jest taki niższy, bardziej
No i kolczasty jest bardziej.
I dłuższe ma, no.
dłuższą trąbę ma i ma taką kolczatkowatą.
No.
Tak, no. Damn it. Czy tu trzeba wpisać dokładnie?
Nie.
Jezu, ale bym zrobił błąd. O kurde.
Czy ty chciałeś zapisać hipopotama?
Nie, gorzej.
Chcę napisać jednorożec. <laughs>
Już miałem napisane je.
Ale powiem wam, że specjalnie chciałem tutaj, myślałem, że się ktoś może pomylić z jednorożcem i z hipopotamem, nie?
Ojeju. Nosorożec.
Więc
Tak, a to jest nosorożec jakiś tam, czy co?
O Boże.
Czy nosorożec po prostu?
chyba szary to jest, nie wiem.
Okej, no.
Chciałem tutaj zobrazować i nosorożca.
Kurde, szkoda. Jednorożec byłby taki jak sekwana piękny.
Tak.
Jednorożec. Dobra, runda dziewiąta.
Dawaj, dalej. Co no? Jakiś gatunek tej rodziny. Z tej rodziny, moim zdaniem. Jest duży, wydaje się być bardzo duży.
Mhm.
Ostatnio widziałem na Facebooku jakiś filmik mi się podpowiedział o takim chłopaku, który, mężczyźnie w zasadzie, który tłumaczył, ile z gatunków os w Polsce, jest 17 bodajże.
Możliwe, no.
Ja mam szerszenia.
To są szerszenie.
Też mam szerszenia.
To jest szerszeń.
A propos szerszeni, to bardzo polecam. To są jedne z najlepszych filmów, jakie kiedykolwiek ktoś opublikował na YouTubie i bardzo trzymają w napięciu.
Vinci? Dokument?
Usuwanie gniazda szerszeni. Serio. To tak wciąga, że to jest...
A ty wiesz, że ja kiedyś miałem na strychu w domu, gniazdo szerszeni?
To Adama są autorstwa te filmiki.
Było mniej więcej takie.
No wierzę, wierzę.
Potężne.
Dobra, runda dziesiąta.
No, to jest znowu, to jest ta sama historia. Albo to jest gronostaj, albo to jest łasica. Ja mam łasicę.
Łasica.
To jest kuna.
Kuna, kurde.
Kurde, myślałem nad kuną.
Kuna leśna.
A mi się wydawało, że kuna nie ma takiego ubarwienia tego.
Łasica to jest leśna, jest jeszcze domowa, ale mam wrażenie, że łasica jest nieco jednak inna. Ma wydłużoną szyję względem kuny.
Szyję ma wydłużoną ta łasica chyba, no. No dobra, trudno, no. Jak kuna, to to kuna. Słuchaj, lecimy dalej.
Widzisz, kuny mają wszystkie takie bardzo blisko ciała.
Właśnie mi się bardziej kojarzyła taka kuna. O, to.
No, ale to jest to samo, nie?
Że ta barwa jest taka inna. Ale to ja jestem laikiem, więc ja nie wiem.
Dobrze, jedenastka.
Lecimy dalej.
Dobra.
To jest po prostu gruby dachowiec, kot domowy.
To jest żbik.
To jest big.
Nie!
Tak, to jest żbik.
To nie jest żbik!
To jest żbik. I to jest zdjęcie z zoo.
To jest big.
Co ty gadasz?
No.
A ja właśnie nie chciałem kombinować, bo mi się wydawało, że to jest pułapka twoja. Że dałeś po prostu spasionego whiskasem kota domowego.
Żbik. A to spatrzony whiskasem żbik.
Kurde.
Dwunastka. I to jest to tu ciężkie, co mówiłem jeszcze.
O Jezu.
Mogę wam zdradzić, że jest hodowane to bydło przez plemię Tutsi.
Kurde. Age of Empires. Przypomnij sobie, co tam było.
Czemu się do siebie zwracasz Age of Empires?
No bo w Age of Empires były takie zwierzęta jeszcze dziwne raz.
Nie wiem, to już jakbyś do siebie powiedział. Age of Empires.
Ej, Age of Empires.
Skup się.
Na J? Na J?
Charakterystyczne, hodowane w Afryce Wschodniej, głównie Uganda i Rwanda, nie?
Na J? Ale na J imię?
Nie.
To nie przypomnę sobie.
Gothic, skup się.
Te rogi da się...
W Gothicu nie było takich odmian bydła.
Wiem, wiem.
W grach strategicznych tak.
Nie no, ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Watusi.
Watus. Nie nie powiedziałbym.
Ankole, Watusi, ale to ja kojarzyłem tę nazwę, dlatego dałem.
Ale fajne. Fajne. Przeczytam sobie coś o tym.
Dobra, a tu?
O kurde.
O kurde.
I tu nie satysfakcjonuje mnie określenie bydło czy coś takiego.
Ja pas.
Mogę wam zdradzić, że nasz kolega zajmuje się hodowlą.
A czy tu jest nazwa na J?
Nie.
Jest takie bydło, które ma nazwę na J chyba.
Yuki?
Nie, nie, nie. Coś mi się kojarzy. Może ktoś z widzów wie.
To są krowy europejskie, charakterystyczne dla północy, wyżynne szkockie, Highlandy.
Z Ameryki? Ale z Ameryki. A to nie, to pas.
Ojej, nie ma szans.
Bydło wyżynne szkockie?
Tak, Highland.
Okej. Nie, bez szans. Nie miałbym.
Szkockie, jakbyście napisali, że krowa szkocka, to bym wam zaliczył.
Nie miałbym szans.
Nasz kolega się zajmuje ich hodowlą.
Dobra, to ciekawe też, fajne.
A tutaj psajdak.
Dobra, to możemy do kolejnej rundy od razu lecieć. Stekowiec.
To było
Jest oczywiście
Dziobak.
też u mnie.
dziobak, no brawo.
Też było krzywego akurat.
Tak? Był dziobak u ciebie?
Tak, nie wiedziałeś tego, no.
Okej, już wiem. To może dlatego już tak przekozaczyłem, co myślę,
Tak.
Tak.
znam. Dobra, runda 15, ostatnia chyba, albo przedostatnia. Sprawdźmy, przedostatnia. To też było?
Nie.
Bo ja się ostatnio dowiedziałem, że te osobniki żyją w Polsce.
To jest raccoon, czyli szopracz.
To jest szopracz, tak. Ja nie wiedziałem, że one się tak rozpowszechniły w Polsce.
No.
I zaczynają być problemem.
A ja nigdy nie widziałem na żywo szopopracza w Polsce.
Ja też nie.
Kurczę, ja dziś ostatnio byłem, to opowiadali mieszkańcy, nie pamiętam w jakiej miejscowości, opowiadali, jeszcze jedna
Krzywy remis.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
runda, opowiadali o tych właśnie szopach praczach, że zaczynają być problemem.
Chyba, jeżeli masz 9 punktów.
Dobra, to
Tak.
To remis.
ostatnia, 16.
Jest strasznie mały, wydaje się. Ale jakby kolorystyka nie... No nie, ale nic innego nie wymyślę. To jest jedyna nazwa, na którą jestem w stanie wpaść. Może to jest jakaś odmiana kolorystyczna tego węża. Zaskroniec?
Moi drodzy, padalec.
Padalec! Ajajajajaj.
Przejdźmy się o zaskrońcach i o padalcach. I o żmii plamistej chyba, nie?
Okej. Okej. Żmija też była.
Żmija...
Kobra? Kobra była.
Tak nie, ja mówię o tych, które są w Polsce.
Aha, okej.
Chyba żmija plamista, tak?
O zaskrońcach na pewno. Zaskrońca widziałem, tylko zaskrońce są małe i są czarne chyba raczej, nie?
Żmija plamista? Zygzakowata, nie plamista. Przepraszam. Jaszczurka jest, salamandra jest. Zygzakowata występuje w Polsce. Padalec, no i zaskroniec, nie?
Salamandra plamista. Widziałem ostatnio na szlaku w górach.
Tak. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, ile zdobyliście punktów.
Dzięki.
Pewnie większość z was miała blisko maksa.
Czy remis krzywy?
Do zobaczenia.
Tak.
Siema.